Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony Veskin i witajcie w kolejnym filmie u mnie na kanale. Dzisiejszy filmik będzie kontynuacją filmu poprzedniego dotyczącego właśnie tego, co się zmieniło po aktualizacji 1.2, także bez przedłużania lecimy z kolejnymi rzeczami. Ok, pierwsza rzecz, która się zmieniła, to nieodnawialne sprzęty wojskowe, które mogliśmy zdobywać właśnie na mapie z tych skrzyń dotyczących zrzutów. Jak widzicie, niestety teraz nie mamy możliwości już zbierania sobie tych sprzętów. Wtedy było to o tyle fajne, że mogliśmy na spokojnie sobie ulepszyć linkę z hakiem paralotnie. Teraz niestety nie możemy, więc najlepszy sposób na zebranie tego sprzętu to po prostu albo zduplikowanie go na koopie, albo niestety zebranie całości tutaj z mapy, więc no tutaj kolejne utrudnienia. Następna rzecz to jest dynamiczny HUD. Wiele osób widziałem ma problem właśnie dotyczący tego, że gdzieś tam znika mu zegar, gdzieś tam zdrowie, wytrzymałość, nie ma oczywiście pokazanych broni w dolnym lewym rogu, także słuchajcie, dla wszystkich osób, które mają z tym problem, to pamiętajcie, że po patchu 1.2 ten dynamiczny HUD zmienił się automatycznie, on jest przypisany już od razu i dlatego wam to znika. Jeżeli chcecie to sobie włączyć, to wchodzicie w opcję, klikacie w zakładkę HUD i tutaj na samym dole macie coś takiego jak dynamiczny. Tutaj powinniście w trzech miejscach właśnie mieć tą opcję dynamiczny. Jeżeli nie chcecie tego, bo zobaczcie, jak teraz mam włączony tryb dynamiczny, to tak naprawdę nic mi się nie pokazuje. Zdrowie, jeżeli będziemy mieć na full, to również nam znika, jak widzicie. I teraz tak naprawdę nic tutaj nie mamy na ekranie. Żeby to wyłączyć, wchodzicie w HUD-a i zmieniacie sobie dynamiczny na włączony. Dzięki temu wszystko Wam się włączy, jak widzicie zegar jest, pasek życia jest, bronie również są pokazane i wytrzymałość również się pokazuje. Także dla wszystkich osób, które mają z tym problem, zakładka HUD i trzy przedostatnie tak naprawdę tutaj opcje. Jeżeli macie tak włączone, to sobie to po prostu włączcie i będziecie mieli wszystko na ekranie. Jeżeli chodzi o linkę z hakiem, o której wspomniałem w poprzedniej części, mianowicie nie możemy już się tak szybko wspinać do góry, to słuchajcie, jest na to jedna metoda, o której nagrałem w poprzednim filmie, także jeżeli chcecie, to sobie zobaczcie, bo dzięki niej tak naprawdę możecie jeszcze się wspinać do góry. Tutaj jeszcze wspomnę o znakach zapytania, ponieważ część z Was może mieć również taki problem co ja. Mianowicie wczoraj wyczyściłem sobie całą mapkę z tych znaków zapytania i po wejściu na koopa znowu one się pojawiły, także niestety ten patch również nie naprawił tego problemu i nie polecam tak naprawdę odsłaniać znowu sobie tych znaków zapytania, bo one prawdopodobnie w przyszłości znowu się zakryją. Oczywiście, jeżeli gracie w koopa. No i słuchajcie, kolejna sprawa to dodanie łuków prawdopodobnie 7, 8 i 9 rangi do sklepikarzy. Jak widzicie, ja mam akurat jeszcze 8 rangę, dlatego pokazują mi się bronie 8 poziomu. Oczywiście jest tak analogicznie z innymi poziomami, czyli osoby, które mają 9 rangę, dostają przedmioty 9 rangi, 7 dostają 7 i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz niestety ciężko jest zdobyć przedmioty 9, 8 rangi dla osób, które mają ten poziom o wiele mniejszy. Niestety jest to już naprawione, tak samo właśnie jak z tymi skrzyniami, o których wcześniej wspominałem. Dlatego jeżeli osoby z mniejszym levelem chcą zdobyć broń wyższej rangi, to niestety jedyna opcja to po prostu zduplikowanie jej w koopie z kimś, kto te bronie już po prostu ma lepsze. Czyli jeżeli osoby, które zaczynają grę, mogą dostać tą broń po prostu od innych osób, które mają wyższy poziom.
No i wracając właśnie do tego łuku, to można powiedzieć, że dostały one buffa, ponieważ teraz, jeżeli będziemy mieć łuk dziewiątej rangi, no to już będziemy mieć naprawdę fajne obrażenia, dlatego właśnie wyjec ma zwiększoną odporność i ciężej jest ich zabić z dystansu, natomiast ogólnie polecam korzystać teraz z buildów pod łuk, bo mogą naprawdę fajne obrażenia zadać zwykłym przeciwnikom, czy po prostu renegatom. Oczywiście kusza dalej jest mocna, więc polecam ją sobie korzystać, a oprócz tego, jeżeli chcecie sobie zwiększyć obrażenia właśnie z broni dystansowych, to polecam ekwipunek oczywiście pod strzały, czyli tutaj właśnie ten rysuneczek musi być strzały. Dzięki temu właśnie ten ekwipunek zwiększa Wam obrażenia właśnie z łuków, z kuszy, ogólnie z broni dystansowych. I dodatkowo jeżeli chodzi o przedmioty legendarne, to u sklepikarzy niestety ta cena się zwiększyła i teraz, żeby kupić taki przedmiot, to musimy wydać troszeczkę więcej pieniędzy. No i słuchajcie, ostatnia, myślę, że najboleśniejsza rzecz dla osób, które właśnie korzystały z miotły oraz właśnie ze strzelby, ponieważ niestety nie da się już ich w ogóle zduplikować, nie da się ich zdobyć, co najgorsze, a osoby, które mają miotłę oraz strzelbę, to przede wszystkim nie chowajcie tego do schowka, bo jak schowacie do schowka i będziecie chcieli to odzyskać do ekwipunku, to już Wam to znika i już po prostu tego nie będziecie mieli. Jak widzicie, ja tak zrobiłem z miotłą na streamie i niestety już moja miotła przepadła. Także już nie mogę jej używać, a dodatkowo jakbym teraz upuścił broń Duma, no to oczywiście ona będzie leżeć na podłodze, ale jak będę chciał ją podnieść, to już mi nie trafi do ekwipunku, więc miejcie to na uwadze i korzystajcie teraz z tej broni dosyć rozsądnie, ponieważ jeżeli Wam się skończy, to nie będzie już możliwości jej dostać ponownie. Ok, tutaj jeszcze chciałem powiedzieć o samej miotle. Swoją drogą dziękuję bardzo Daro za udostępnienie mi tutaj tego klipu, ponieważ na tym klipie Daro właśnie pokazał, jak można używać tej miotły i nie umierać po wylądowaniu. Także zobaczcie sobie, jak to wygląda. Oczywiście wskakujemy na miotłę i sobie normalnie lecimy. Cały czas możecie używać shifta, możecie używać przyspieszenia i w momencie jak chcecie zejść, używacie linki, chwilę się huśtacie i normalnie możecie dzięki temu wylądować. Ja na streamie używałem taką metodę, że po prostu się przyciągałem tą linką, ale niestety dalej umierałem, dlatego możecie sobie spróbować ten sposób właśnie z huśtaniem i dzięki temu powinniście normalnie móc sobie z tej miotły zejść. Także słuchajcie, to tyle jeżeli chodzi tutaj o tą część poradnika. Mam nadzieję, że część z tych rzeczy po prostu nie wiedzieliście i ten poradnik Wam troszeczkę tutaj rzeczy rozjaśnił odnośnie patcha. Standardowo, jeżeli film Wam się podobał, to zostawcie jakiś ślad tam na dole. I oczywiście chciałem podziękować tutaj moim wspierającym, czyli właśnie Kermitowi oraz Rocikowi za rangę trzecią. Także dzięki wielkie za wsparcie i widzimy się oczywiście w kolejnych poradnikach, także trzymajcie się wszyscy i do zobaczenia.